Cześć wszystkim. Już dawno nie było żadnych filmików na kanale. Już od pół roku można powiedzieć. No i poznajecie ten samochód? Jak pół roku temu on wyglądał? No zresztą widać, jaki kolor on miał. No to tak, zacznę po kolei opowiadać. No to właśnie ta sama niebieska Lada, którą kupiłem i pewnie filmik, o której oglądaliście, zakupu i przejazdu do Polski nad tym samochodem. No i po pół roku ten samochód wygląda tak. Niby był dobry, niby nie było tam żadnych dużych takich ubytków, powiedzmy. No jak pamiętacie, to jedynym mankamentem był akurat ten błotnik, który był na dole tu uderzony. No i zaczęło się wszystko właśnie od wymiany tego samego błotnika. Czyli był wymieniony ten błotnik. No a później pogadałem ze znajomym lakiernikiem. No i stwierdziliśmy tak. No bo akurat wtedy już miałem klienta na ten samochód, który chciał, żeby ten samochód po prostu nie miał ośrodków rdzy. No i jak zacząłem oglądać tak szczególnie ten samochód z bliska, no to okazało się, jak widać zresztą te szare zapłatki, w tych miejscach zaczynała wychodzić rdza. Nie to, że wychodzić, ale to było takie delikatne spuchnięcie lakieru, którego zresztą z takiej z odległości, nie wiem, 1 metra nie było nawet widać. Ale jak szczególnie tak z latarką pochodzisz, no to wtedy można byłoby przyczepić się do tego. No i postanowiłem tak, że zrobię ten samochód jak dla siebie. No zresztą tak zadeklarowałem klientowi. No i to właśnie trwało, <laughs> jak widać, prawie pół roku. No co zrobione? No oprócz wymiany tego błotnika, w tym miejscu na dole już ten błotnik był robiony. No to tu mamy tak, kawałek jest taki niewielki włókna szklanego, no bo tam była dziura zresztą już taka dosyć duża. No i tak, jeszcze włókno szklane jest w tym miejscu pod tablicę rejestracyjną, bo tam były takie małe trzy dziurki pod kwadratową tablicę, no właśnie wytłoczenia zostało. No bo klient stwierdził, że będzie montował no zwykłą taką długą tablicę, no to żeby nie było tu po prostu na dole widać pod tablicą tej dziurki, no to stwierdziliśmy z nim, że po prostu to zrobimy. No to wziąłem to włóknem szklanym i zrobiłem. Co jeszcze?
Co jeszcze, co jeszcze? No i zresztą tyle. Tu nie było aż takich ognisk rdzy, żeby tam coś wycinać, spawać. Także zresztą po prostu to tak długo trwało, bo ja to robiłem tak przez weekend, jakieś tam parę godzin po pracy. No i robiłem tak jak dla siebie, także to troszkę długo trwało, ale w tym momencie mogę z pewnością stwierdzić, że rdza tu nie będzie wychodziła. Były też od środka zakonserwowane progi, ale zresztą oni były zakonserwowane, bo jak psikałem fluidolem, no to stary taki jakiś środek wychodził stąd. Czyli, no bo zresztą tak jak wtedy w tym filmiku było widać, że aha, no bo mam zamkniętą, że cały profil zakonserwowany od środka, no tu pokażę na masce, że tu co jest w środku, w każdej dziurki, no to prawdopodobnie pierwszy albo drugi właściciel po prostu to zakonserwował elegancko. Dlatego ten samochód po prostu nie zgnił. No, jedynym elementem to był ten właśnie błotnik. No i tak. Co będzie jeszcze robione? Będzie to malowane w całości, jak zresztą widać. Będą zakładane nowe, absolutnie nowe zderzaki chromowane. Nowe kołpaki będą. Nie wiem jeszcze do tego momentu, jak zdążę przed odbiorem samochodu. Może mi się uda jeszcze wypiaskować i wymalować na nowo felgi. No bo jak widać, niby to wygląda, ale to zrobione, powiedzmy, ktoś to robił nie tak jak dla siebie. <laughs> Dlatego jeżeli zdążę, to to jeszcze zrobię. W trakcie właśnie rozbiórki pękła mi szyba czołowa, zresztą która była tu na dole tak pęknięta. Myślałem, że uda się jej uratować, ale jak demontowałem, no to poszła po prostu. A zresztą teraz pokażę, jak to wygląda. Tak to wygląda, czyli po prostu jest zmasakrowana niesamowite. Niesamowicie, no. No i tak. Zresztą jak będzie proces odbywał się u lakiernika, to postaram się nagrać też filmik. Mam nadzieję, że będę brał udział w tym. No i później może nagram jeszcze parę krótkich filmików, jak to zbieram, jak i efekt końcowy, jak ten samochód będzie wyglądał.
Także zapraszam do subskrypcji kanału, żeby oglądać w całości, jak ten samochód wyglądał przed, jak wygląda teraz zresztą i jak będzie wyglądał po naprawie. No bo jakiś tam kto obserwuje stronę, no grupę na Facebooku, no to jakieś tam nie filmiki, tylko zdjęcia widział, jak wygląda wymiana tego błotnika, jeszcze tam parę elementów naprawiane, także tam niektóre zdjęcia są, także zapraszam też tam. Także no i na dzisiaj kończę. Pozdrawiam wszystkich, dziękuję.